Dzień dobry. Nazywam się inżynier Mastalerz. Jestem inżynierem. Jak widać, dysponuję sprzętem światowej klasy. I już powoli zaczynamy się przygotowywać do montażu pierwszych podwalin pod scenę na 27. zlocie Steel Horses Meeting, który odbędzie się w tym roku w wiadomym miejscu na terenie Stadniny Koni w Regietowie. Macie ostatnią szansę, żeby się na ten zlot jeszcze załapać, żeby się na niego zgłosić, zapisać. Kilka chwil temu tak naprawdę zakończyła się jedna sytuacja, która bardzo utrudniała życie nam, ekipom montażowym, muzykom, artystom, uczestnikom. Mam na myśli tutaj zarazę. A już mamy do czynienia z kolejną sytuacją, która powoduje u nas niestety lekkie obawy i niepokój. Dlatego w tym roku organizatorzy zlotu 27 już zlotu Steel Horses Meeting zapraszają serdecznie posiadaczy czołgów i transporterów opancerzonych. Dla nich wjazd gratis. To byłem ja, inżynier Mastalerz. Dziękuję bardzo, zapraszam.
Mogę już pojechać?